Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test tej oto walizeczki, czyli przenośnego panela fotowoltaicznego od Vevor. Zapraszam na film. Dobrze, słuchajcie, mamy dzisiaj taki oto przenośny panel fotowoltaiczny o mocy dwieście watów od Vevora. Dostałem ten sprzęt bezpośrednio od firmy, firmy Vevor, z którą współpracuję od dłuższego czasu. Nie otrzymuję za ten film żadnego wynagrodzenia finansowego i Vevor nie wpływa w żaden sposób na te filmy, moją opinię, a także nie weryfikuje ich przed publikacją. Dobrze, słuchajcie, testowałem już takie urządzenia z tej, z tej dziedziny, że tak powiem, jakieś akumulatory LiFePO, stacje zasilania. Właśnie kupiłem kiedyś sam panel fotowoltaiczny czterystowatowy, z tym, że to taki stacjonarny, że tak powiem. Tutaj mamy coś, co zawsze mm, chciałem przetestować, co zawsze zastanawiałem się, czy będzie wystarczająca wydajność, żeby załadować sobie chociażby jakieś małe stacje zasilania. Koszt takiego panela mm, to około osiem i pół stówki, osiemset sześćdziesiąt, osiemset siedemdziesiąt, to oczywiście zależnie, zależne jest od kursu euro czy dolara. Link do tego mm, panela macie w opisie tego filmu. Jak widzicie, jest to panel składany, dwustowatowy, więc składa się tutaj z czterech modułów. Panel w ogóle jest, wykon- jest to panel monokrystaliczny wykonany, mm, jeśli chodzi o tą folię, o tą technologię, to jest to E T F E i ma osiemnaście woltów. Zresztą parametry są oczywiście na stronie producenta. Przyjrzyjmy sobie teraz, jak to mniej więcej wygląda. Ja go teraz tak troszkę rozłożyłem, żeby się zmieścił w kadrze. Jednak oczywiście po złożeniu jest to płaski panel, który się składa z czterech modułów, tak jak mówię. Rączka plastikowa do przenoszenia bardzo wygodna i ona ma magnesy. Tutaj są magnesy, tutaj widzicie otwory takie, to się oczywiście nam magnesuje, więc łatwo nam się to spina. Na dole są też rzepy, zaraz Wam to pokażę. Po rozłożeniu możemy rozłożyć sobie tak, żebyśmy mieli tutaj dwa moduły. Natomiast dolną część trzymają rzepy. O, tutaj mamy rzepy i teraz już możemy rozłożyć cztery moduły. Za chwilę rozłożę go na dole, bo tutaj na stole mi się to nie mieści i rozłożę wszystkie cztery moduły. Chciałem jeszcze tylko pokazać, póki mi jest wygodniej, w ten sposób, że panele mają trzy takie nóżki, podstawki, żeby je oprzeć na gruncie. I te, te podstawki też są na gruncie. Teraz ten panel jest do góry nogami, jak widzicie, no bo podstawka w ten sposób działa. Czekajcie, troszeczkę ekspozycję tutaj zjedziemy na dół, bo ciemne to aparat troszkę za bardzo to rozjaśnia. I te nóżki mają tutaj na taki zwykły klips regulowany kąt. Jak damy na samą górę, no to wtedy to jest, słuchajcie, za wąskie, za wąskie, no w sensie za mały kąt, za mały rozstaw tu jest i panel nie będzie nam stał bardziej, to jest takie do transportu, natomiast z tych trzech jak najbardziej możemy korzystać. Jak wepniemy sobie tu w pierwszy guziczek, to jest to otwarte na tyle, a analogicznie oczywiście na ostatnim będzie to otwarte praktycznie na dziewięćdziesiąt stopni. Co jeszcze nas bardzo interesuje, to oczywiście tutaj ta kieszonka. Położę tylko panel i pokażę Wam, co jest w środku.
Myślę, że tak mi będzie łatwiej pokazywać. Na dwa tutaj suwaki błyskawiczne. Mamy kieszonkę, w której oczywiście jest nasze całe okablowanie, które jest wyprowadzone, wyprowadzone bezpośrednio z panela. Z panela oczywiście wychodzą klasyczne M C cztery, najpopularniejsze oczywiście złącza, jakie stosujemy w fotowoltaice, czyli możemy tutaj, jeżeli mamy jakieś urządzenie, gdzie mamy bezpośrednio wtyki M C cztery, wpinamy to bez żadnych tutaj przejściówek, adapterów i tak dalej. Zaraz sobie to wszystko rozłożę i podam Wam, jakie są, słuchajcie, długości tych przewodów. Ok, wszystko mam zmierzone. Dosyć miła niespodzianka według mnie. Na początku to się zaczyna takim grubszym przewodem do momentu rozdzielenia tego na dwa osobne przewody, żeński i męski M C cztery. I do tego momentu mamy równe dwa metry, a potem mamy dodatkowy metr, jeśli chodzi o żeński i męski M C cztery. Natomiast w zestawie, co fajnego, oczywiście mamy tutaj zestaw adapterów, żeby przyłączyć to do różnych naszych urządzeń, właśnie chociażby takich jak stacje zasilania. Tutaj już jest to krótkie, na oko myślę, że jakieś pięćdziesiąt centymetrów. Tu się oczywiście to kończy M C cztery, czy też zaczyna, gdzie spinamy to oczywiście z naszym panelem. Tutaj mamy też oczywiście kolorystycznie plus plusem, minus minusem oznaczony i mamy takie wtyki. Standardowy wtyk, taki jak chociażby w małych stacjach zasilania, to jest X C sześćdziesiąt, bym powiedział, nie dziewięćdziesiąt, bez mniejsze. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, znajdę to w sieci przed montowaniem tego filmu i napiszę Wam, jak to złącze się nazywa. I mamy tutaj jeszcze taki szereg większych końcówek, które też tutaj, jak widzicie, są, to się rozpina. Nie, tutaj już się nie rozpina i to jest na takiej gumeczce, żeby tego nie zgubić. Weźmy sobie stację zasilania teraz. Dobrze, naszykowałem sobie tutaj dwie stacje zasilania, czyli malutkiego Vevora, który miał trzysta watów, testowałem go dla Was na moim kanale. No i tutaj oczywiście to jest malutka stacja, ona nie ma portów X C, więc musimy korzystać z tego adapterka, w tym wypadku z tego. Tutaj mamy wejście do ładowania, wpinamy i tak to wygląda. Oczywiście no, solar teraz nie będzie nam ładowało, przy okazji włączyłem latarkę. Natomiast, czekajcie, teraz stroboskopy S O S-y. Natomiast tutaj obok mam większą stację zasilania, dwa tysiące watów, ona tam chyba półtora kilowata ma i ją się ładuje oprócz oczywiście tego, że z sieci, to słuchajcie, ładuje się też portem X C dziewięćdziesiąt. Tak jak mówiłem, tutaj ten port to jest X C sześćdziesiąt, tak to wyglądało od razu na oko, bo jest mniejszy i oczywiście on jest za mały. Jednak akurat ta stacja ma w zestawie przejściówkę, czekajcie, wezmę ją tylko. Ok, to jest przejściówka, która była dołączona do tej stacji zasilania, tak? Czyli w tym wypadku nasz panel przez złącza M C cztery spinamy z tą przejściówką i tutaj już mamy X C dziewięćdziesiąt, który wpinamy bezpośrednio do stacji. Dlaczego w zestawie nie dali X C dziewięćdziesiąt? Domyślam się, że to jest mały panel dwieście watów, to są duże stacje zasilania. Czas ładowania takich większych stacji takimi małymi panelami już będzie dosyć spory, więc to jest pewnie panel po prostu przewidziany do mniejszych tutaj e, jakichś naszych banków energii.
Natomiast czy takim solarem da się ładować akumulator LiFePO cztery? Oczywiście po drodze musimy mieć jakiś kontroler, jakąś ładowarkę, która będzie tutaj odpowiednio ustawiać napięcie i tak dalej, i tak dalej. Więc oczywiście potrzebujemy na przykład ładowarkę solarną. Ja mam z poprzednich testów ładowarki solar, ładowarkę solarną, więc też to sobie chętnie sprawdzę. Natomiast samo podłączenie, no tutaj byśmy musieli sobie... Mm, najczęściej ładowarki solarne mają po prostu wtyki zaciskowe, gdzie się wkłada przewody, zaciska śrubkami i tyle. Więc tutaj prawdopodobnie będziemy musieli sobie kupić dodatkowe końcówki M C cztery z wyprowadzonymi gołymi kablami, które po prostu wprowadzimy do tej ładowarki M P P T. Jeśli chodzi o wydajność konwersji tego panela, to producent deklaruje dwadzieścia trzy procent, a nawet więcej. I teraz sprawdzimy sobie, aha, waga to siedem i pół kilograma, także przenoszenie to żaden problem. Sprawdzimy sobie teraz wymiary. O ile tutaj jest nam łatwo zmierzyć te wymiary, jest to pięćdziesiąt trzy centymetry, no tutaj nam się to poszerza ze względu na rączkę, więc zmierzymy sobie w najdłuższym, najdłuższym momencie, jest to sześćdziesiąt pięć centymetrów, a teraz przeniosę panel na ziemię i go rozłożę. No okej, to jest panel w pełnej okazałości, w pełni tutaj rozłożony u mnie w piwnicy. No, wysokość zostaje taka, <laughs> jak mierzyliśmy go złożonego, pięćdziesiąt trzy centymetry, natomiast teraz jego długość od końcówki pierwszej rączki do końcówki drugiej rączki to dwa czterdzieści, dwieście czterdzieści centymetrów. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajne jest wykonanie tego panela, w sensie mam na myśli tutaj te obszycia i tak dalej. Nie widać tutaj, wiecie, żadnych jakichś tam nitek, jakichś niedoszyć, to naprawdę dobrze to wygląda, solidnie to, solidne to sprawia wszystko wrażenie. Ten materiał też się wydaje taki fajny, taki troszkę śliski, raczej odporny na jakieś takie najprostsze, słuchajcie, zahaczenia, jakieś przerwania i tak dalej. No ale zresztą to jest panel jednak, więc to musi być w miarę gdzieś to oczywiście wytrzymałe. Dobra, słuchajcie, nic innego nie pozostało jak poczekać na jakieś słoneczne dni. No wiadomo, zacząłem to nagrywać w styczniu. Nie mam pojęcia, kiedy wy ten film oglądacie. Mam nadzieję, że jeszcze w styczniu albo na początku lutego. Muszę po prostu złapać troszeczkę słońca i zobaczyć, jak to pracuje. ósma czterdzieści dwa, dwudziestego ósmego stycznia. W końcu doczekałem się słońca. Tam gdzieś wystaje. No wiadomo, ciągle człowiek był albo gdzieś w robocie, albo ciągle padało. E, zobaczymy, czy takie niskie styczniowe słońce wystarczy. Dobra, idealnie nie jest, bo tutaj hak tworzy mały cień, ale zaraz słońce pójdzie wyżej, to się zmieni, no ale po prostu już tak jestem ciekawy, że muszę to sprawdzić. Wziąłem małą stację zasilania trzysta watogodzin. Ona jest teraz naładowana. To się podświetla tu. Kiepsko się podświetla. sześćdziesiąt jeden procent. E, dobra, bierzemy wtyczkę i zobaczmy. Podłączamy. Nic się nie dzieje. Co jest?
A nie, dzieje się. Ładuje się, jest. pięćdziesiąt jeden watów, pięćdziesiąt dwa. Szału nie ma. Dwie godziny do końca naładowania. No ale dobra. Teraz zanim to minęło, czekajcie, zerknę zegarek. ósma czterdzieści siedem. Zobaczymy, jak to pójdzie. pięćdziesiąt trzy waty. Nawet coś tam rośnie. Zobaczymy też, jak to słońce nabierze mocy, że tak powiem. pięćdziesiąt cztery to cały czas delikatnie. Nie, no tak się jednak utrzymuje. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Patrzcie, drugie podejście. Nie mam co prawda mikrofonu, troszeczkę gorszy dźwięk możecie mieć. Rozłożyłem panel, oparłem tutaj o płot. czwarty luty jest teraz, godzina jedenasta czterdzieści. Bardzo fajnie, dziewięćdziesiąt cztery waty. Ja też się zastanawiam, bo ta stacja ma chyba jakieś ograniczenie, jeśli chodzi o ładowanie z tego portu. Jeżeli to znajdę w instrukcji albo w opisie producenta, to wam teraz wkleję, bo nie wiem, czy nie zbliżamy się pod ograniczenie tej małej stacji zasilania. Zmieniłem jeszcze troszeczkę nachylenie na bardziej płaskie. Maksymalnie osiągnąłem dziewięćdziesiąt osiem, teraz mi wskoczyło na dziewięćdziesiąt pięć i tak ta stacja ma ograniczenie do stu dwudziestu watów. Natomiast zapomniałem wam powiedzieć, nie wiem, czy to jest w ogóle ważne, ale minus trzy około było. No to tu na słońcu już pewnie cieplej, ale taka mniej więcej temperaturka. Dobra, kolejny dzień. jedenasty luty? <laughs> Kurczę, długo to strasznie trwa. Tym razem, żeby nie było żadnych ograniczeń stacji zasilania, przywiozłem po prostu ładowarkę M P P T i akumulator LiFePO. No i od razu jest lepiej, słoneczko w pełni świeci, sto trzydzieści watów wyciągnąłem. Nie wiem, ile mniej więcej się spodziewać max po dwustuwatowym panelu, myślę, że coś w stylu sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt to będzie max, więc tu mi jeszcze troszeczkę brakuje. No ale to jest luty. Teraz pytanie do Was, do specjalistów, czy to jest dobry wynik jak na luty? Mamy godzinę, już Wam, czekajcie, panie tylko zerknę, jedenasta czterdzieści pięć. Słońce świeci w pełni na panele, jeszcze zobaczę troszeczkę ich zmienię kąt, czy to coś pomoże. I nic już tu praktycznie więcej nie urwałem, pomieszałem troszeczkę ustawieniami z kątem, w sensie sto trzydzieści osiem watów, coś takiego było maksymalnie. Dobra, wszystko w temacie, udało się sto sześćdziesiąt dwa, teraz sto sześćdziesiąt pięć. No troszeczkę tutaj oczywiście skaczę. Maksymalnie miałem sto siedemdziesiąt siedem w piku. E, teraz jest, słuchajcie, godzina trzynasta trzydzieści, pełne słońce i się zastanawiałem, czy właśnie może ta godzina nie była problemem, może trochę kąt nachylenia, bo oczywiście to się tutaj dużo zmienia. Ja jak już tutaj troszeczkę pogrzebałem, to jest dużo lepiej. Już myślę, że te sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt jest jak najbardziej akceptowalne i tak to powinno wyglądać. Dobrze, krótkie podsumowanie. Takiego narzędzia nie ma za bardzo jak podsumować. Widzieliście budowę, jakieś tutaj udogodnienia, te rzepy, magnesy i tak dalej. Jedyne, o czym zapomniałem, to to, że Panel ma tutaj takie oczka metalowe, więc to jest też opcja, że możecie jakimiś karabinczykami na przykład na boku waszego kampera, przyczepy kempingowej, campervana i tak dalej sobie gdzieś, czy na jakimś tam tarasie, balkonie zawiesić, więc to też jest spoko. No na początku troszeczkę te, te waty, jakie osiągałem z tego panela, troszeczkę mnie zaniepokoiły, bo tak sobie pomyślałem, tam sto dwadzieścia osiągałem, ale okazało się, że to było kwestia stacji zasilania, a potem też i pogody, słońca, w sensie troszkę to za wcześnie robiłem, godziny typu dziewiąta, dziesiąta w zimę jednak były za szybkie. O trzynastej trzydzieści, jak to było podłączone do mocnej stacji zasilania, która, ta stacja teraz na koniec, którą widzieliście, to przyjmuje aż tysiąc watów z panela, więc ona tutaj nie była żadnym wąskim gardłem i osiągnąłem te sto siedemdziesiąt i myślę, że to jest jak najbardziej dobry wynik. Moim zadaniem jest oczywiście pokazać Wam, jak dany sprzęt, tutaj może nie tyle sprzęt, to bardziej takie akcesorium pracuje, jak działa, jak jest zbudowane. Link oczywiście macie w opisie do tego filmu. Ja do niczego jak zwykle nie namawiam. E, jedyne co mogę powiedzieć, to wydaje mi się, że te osiem i pół stówki jest całkiem dobrą ceną. Oczywiście jak przyrównamy sobie panel typu czterysta watowy stacjonarny z Leroy za jakieś trzy stówy, no to to jest deklasacja, ale tu się płaci za mobilność oczywiście, tym bardziej, że w Polsce jak chcecie kupić gdzieś w polskim sklepie, to często grubo ponad tysiąc złotych trzeba zapłacić. Na ten film to będzie wszystko. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.